Dzień dobry. Jest poniedziałek, 9 styczeń. Jadę do roboty, ale chciałem wam pokazać takie kilka fragmentów z życia Emi, jak to ona sobie radzi na rowerze. Także póki co Emi, o, biegnie sobie tutaj. Jedziemy do roboty. I tak trochę biegnie, a potem jedzie na koszyku. Będę przejeżdżał przez przejście. Zobaczcie, jak Emi potrafi skrócić sobie drogę. Chodź! Ja jadę wzdłuż ścieżki, a ona już proszę. A tam, jak ty biegasz, jak? Ulubiony środek transportu Emi to jest koszyk. Chodź, wskakuj, no, daj rączkę. O, ładnie. Emi jeździ ze mną w koszyku do pracy od kilku lat. Nie ma z nim żadnych problemów. Emi, jak tam? Jak ci się jeździ na rowerze? Internaci się pytają, jak ci się na rowerze jeździ? Jak? <laughs> Dobrze, także pozdrawiamy, cześć. No. Dojeżdżamy już do roboty. Także widzimy się po południu. Cześć, na razie. Jak tam MK? 15:10, koniec pracy. Lecimy szybko do weterynarza na badania. W czwartek miałem operację. Także ktoś dam znać, jak to poszło. Póki co trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Emi, pozdrawiam wszystkich.